Bardzo się cieszymy z tego zakupu, ponieważ jest to auto, które ma elementy samochodu dużego, czyli taka klatka czy pomieszczenie przeznaczone do przewozu osób zatrzymanych, a zarazem gabarytowo nie jest za duży, jest możliwość podjechania pod klatki schodowe, pod miejsca, z których te osoby potencjalnie agresywne będziemy zabierać. Auto, tak jak powiedziałem, kupione przy 50% partycypacji samorządów. Fabrycznie nowe, jak widać, z małym przebiegiem. Jest większy od tych dotychczasowych naszych samochodów osobowych, a zarazem mniejszy od tych dużych busów, którymi nie wszędzie możemy wjechać. I
Wiemy, że sprawa bezpieczeństwa to zawsze sobie podkreślaliśmy i sprawę priorytetową i choć pewnie, że nie rozwiązuje to wszystkich pana problemów, to cieszymy się bardzo, że to przecież nie my, ale nasi radni poszczególnych rad uznali, że zasadnym jest wspieranie tej inicjatywy pana komendanta i jako, że mamy początek nowego roku, że przy tej deklaracji zostańmy zawsze wtedy, kiedy wspólnie działamy z komendą, to bez wątpienia na samym końcu jakość bezpieczeństwa i wysokość i skala bezpieczeństwa bez wątpienia wzrasta. Tyle tematów, ile mamy do zrobienia, nie tylko w obszarze bezpieczeństwa na drodze, ale i rozlicznego powiatu rosnącego każdego roku, to bez wątpienia panu tych tematów nie zabraknie. Cieszymy się bardzo, życzymy dobrego użytkowania i w imieniu samorządów, tak jak dziś tu stoimy, stoimy obok pana. Wszystkiego dobrego.
Z tyłu za klateczką. To pomieszczenie jest większe niż
To na ósmą. Piątek. No i dobra.